Legowisko. Długa jazda przez góry i pustynię znużyła wszystkich pasażerów, włącznie z towarzyszącym nam misiem. Posapywaliśmy przez sen zgodnym chórem, gdy późną nocą dotarliśmy wreszcie do obozu Gedera. Tit, tit! Kierowca zatrąbił, by nas obudzić. Wyskoczyliśmy z samochodu. Niedźwiadek naprężył grzbiet, ziewnął przeciągle i podreptał za nami do wojskowego namiotu. Gdzie my go położymy spać, skoro mamy tylko dwa łóżka? Spytał Staszek. Nie rób cyrku, nie będziemy przecież kłaść niedźwiedzia w łóżku, oburzyłem się. Umościmy mu legowisko. Staszek siadł na pryczy, wziął misia na ręce i zaczął poić go mlekiem, a ja zabrałem się do pracy. W kuchennym magazynie znalazłem dziurawą balię oraz dwa wory po mące. Z obozowego kurnika podebrałem wiecheć siana. Do bali wpakowałem wypchane sianem worki i na tak sporządzonym sienniku pościeliłem stary płaszcz wygrzebany w kufrze z narzędziami. Spanie gotowe, oznajmiłem z dumą. Niedźwiadek podszedł do legowiska i obwąchał je dokładnie. Najwyraźniej zastanawiał się, czy skorzystać z zaproszenia. Wziąłem go więc na ręce i posadziłem pośrodku siennika. Myślisz, że będzie mu wygodnie? Zaniepokoił się Staszek. To najwygodniejsze legowisko na świecie, uspokoiłem go. Skoro tak, mamy teraz miejsce do spania dla każdego, ucieszył się Staszek. Ziewnął głośno i wskoczył do łóżka. Po sekundzie rozległo się donośne chrapanie. Dobranoc, westchnąłem. To był długi i męczący dzień. Usnąłem jak kamień. W środku nocy zbudziło mnie szarpanie za koc. Pośród ciemności.